Lublin Plaza to jedyna lubelska galeria handlowa położona w samym sercu miasta. Znajduje się tutaj ponad 100 sklepów, lokali usługowych, kino, klub fitness i strefa restauracyjna. W naszym DNA zapisane jest zaangażowanie na rzecz społeczności lokalnej. Chętnie bierzemy udział w inicjatywach Urzędu Miasta i lokalnych instytucji. Wydarzenia, które organizujemy, wspierają ideę społecznej odpowiedzialności biznesu. Dlatego Lublin Plaza gościła ekologiczne warsztaty, festiwale, spotkania z pisarzami, miasteczko zdrowia seniora czy bezpłatną wrotkarnię. A 65. urodziny Teatru Andersena stały się pretekstem do wspólnego stworzenia niesamowitej przestrzeni rodem z bajkowych spektakli. Animowaną wystawę i warsztaty odwiedziły licznie lubelskie szkoły, przedszkola i rodziny z dziećmi podczas zakupów. Tutaj, w Lublin Plaza, świat galerii handlowej przeplata się z kulturą i sztuką.
Nasze wspólne przedsięwzięcie, które było realizowane w 2019 roku, można powiedzieć, że to ewenement na skalę Polski, żeby duża galeria handlowa z teatrem publicznym weszły w taką współpracę. Uważam, że to było wspaniałe i tak naprawdę modelowe zachowanie dla innych instytucji. Przez miesiąc w udostępnionej przestrzeni przez Galerię Handlową Plaza nasz teatr mógł pokazywać swoje kulisy, wszystko to, czym na co dzień żyje. Wspaniała wystawa lalek, scenografii, wystawa, na którą mogły przyjść dzieci z rodzicami, z dziadkami, dotknąć, posłuchać bajek czytanych przez aktorów. Jesteśmy bardzo, bardzo zadowoleni z naszej dotychczasowej współpracy i wydaje się, że ona będzie trwać nadal. Dzięki serdeczne.